Dzisiaj sprawdzimy, jak ze stekami radzi sobie najpopularniejszy kucharz celebryta, czyli Ogólnie razem dzisiaj nie jeden, ale cztery filmy, na których Gordon Ramsay będzie starał się zrobić najlepszego steka.
Gordon fucking Ramsay.
Dlaczego cztery, a nie jeden? Ponieważ te filmy wyszły na przestrzeni tam bodajże 13 lat i chciałem sprawdzić, czy Gordon coś zmienił w swojej technice robienia steków. Czy on się czegoś nauczył, czy może zmienił swoje przyzwyczajenia, czy cały czas powtarza te same rzeczy i będziemy widzieć, będziemy mogli sobie porównać. Zaczynajmy.
Let the pan get nice and hot. If there's no heat in the pan, there's no colour. If there's no colour, there's no flavour. The steak is relaxed. It's at room temperature, so therefore it will cook quicker and it won't be stone cold in the centre.
Od razu mówię, ten film jest chyba sprzed 15 lat, więc zobaczymy, jak tam nowsze, ale na tych starszych dobrze pamiętam, że Gordon właśnie zawsze mówił, żeby wyciągać tego steka z lodówki wcześniej. To też się zmieniało, bo czasami mówił, że wystarczy 10 minut, czasami mówił, że 20 minut, czasami mówił, że 30 minut. W tym filmie akurat mówi, że stek po prostu musi mieć temperaturę pokojową, żeby nie był zimny w środku, kiedy go będziemy smażyć. Jeżeli oglądacie mój kanał, to wiecie, że całkowicie się z tym nie zgadzam i nie ma żadnego problemu, żeby wyciągnąć tego steka bezpośrednio z lodówki i wrzucić na patelnię. Oczywiście wiem, że znajdą się komentarze pod tym filmem, które będą temu przeczyć, ale jakby sprawdziłem to, wiem, co mówię, nie ma żadnego znaczenia doprowadzenie do temperatury pokojowej, a jeżeli jakakolwiek jest, to jest tak minimalna, że absolutnie nie ma sensu tego robić. Jeżeli wyjmiecie tego steka prosto z lodówki, to na pewno go nie zepsujecie, więc chill.
Okay, the pan's nice and hot. Oil in. Now, that's groundnut oil. We call it a neutral oil.
Okej, dosyć długo się zastanawiałem, co tutaj Gordon Ramsay mówi, jaki to jest olej, jakiego używa. Akurat tutaj używa oleju arachidowego. Jest to olej z orzeszków ziemnych, dosyć ciężko dostępny u nas. Od razu mówię, nie niedostępny całkowicie, ale trzeba troszkę poszukać, żeby taki znaleźć.
We're going to cook it 2.5 to 3 minutes each side.
Smażenie na czas. Znowu kolejny raz, kolejny kucharz, który mówi, że będziemy smażyć 2-3 minuty z jednej strony. Podczas smażenia na czas jest dużo zmiennych, każdy stek się troszkę różni, temperatura, na którą będziecie wrzucać tego steka, się różni, patelnie różnie oddają ciepło, każdy kawałek steka jest inny. Robienie na czas steków generalnie jest błędem i absolutnie tego nie polecam. Jedziemy dalej.
But it's really important we don't keep on turning the steak. We only turn it once. Once on each side.
No i co mam powiedzieć? Gordon Ramsay mówi, żeby steka obracać tylko raz. To jest coś, z czym się absolutnie nie zgadzam, nauka się nie zgadza, robiono wiele eksperymentów, jest nawet film o tym u mnie na kanale. Steka obracamy tak często, jak musimy, najlepiej co 30 sekund, ewentualnie co minutę. I tu od razu zaznaczę, robienie steka na czas to nie jest to samo, co obracanie steka co 30 sekund. Robienie steka na czas to jest robienie steka na przykład przez 3-4 minuty, aby osiągnął dany stopień wysmażenia. Natomiast obracanie co 30 sekund to nie jest robienie na czas, tylko to jest obracanie tego steka co 30 sekund tak długo, aż nie osiągniemy tego stopnia wysmażenia, który potrzebujemy. Nie mówię, jak długo mamy tego steka obracać, po prostu obracajcie go co 30 sekund, co minutę, ok?
Obracanie steka powoduje, że stek robi się bardziej równomiernie, mamy większą kontrolę nad nim, temperatura w środku szybciej wzrasta i mamy większą kontrolę nad stopniem wysmażenia. Obracajcie steka tak często, jak musicie.
Now, she's ready for turning. Look, turn her over and look at the colour. That is beautiful.
Jeszcze jedno, skąd on wie, kiedy jest dokładnie połowa smażenia? Tak naprawdę, kiedy wie, kiedy dokładnie jest w połowie, żeby przewrócić ten stek?
I want to cook my steak rare, so by touching the steak, I want the same feedback as it is on the inside of my thumb. That's rare. As it starts to cook, it gets a lot firmer. Medium is there, semi-firm with a slight resistance. Well done is there.
Sposób na ręce. Tu rare, tu jest medium i tu jest well done, tak? Zróbcie sobie z rękami coś takiego. Spróbujcie tutaj nacisnąć, a później tak, a później zrelaksujcie. Zupełnie inne czucie. Jedynym gorszym sposobem robienia steków niż na czas jest ten z dotykaniem się po rękach, po palcach i sprawdzanie stopień wysmażenia na podstawie tego, jak wasza ręka sprężynuje. Każdy ma inną rękę, każdy stek jest troszkę inny, polędwica jest zawsze bardziej miękka niż rostbef. Mówiłem o tym wcześniej, we wcześniejszych filmach, nie chcę się powtarzać, nie róbcie tym sposobem, bo możecie zepsuć swojego steka.
It's about 1.5 minutes from coming out. Butter. And this gives it a really nice nut brown finish.
Półtorej minuty przed zdjęciem steka, tak jak powiedział, wrzucanie masła jest powiedzmy w miarę ok. Najlepiej wtedy jeszcze przykręcić trochę gaz, żeby to masło nie spaliło się za szybko. Masło dodaje bardzo dużo smaku, natomiast trzeba uważać, żeby go nie spalić.
And just baste the steak over. Before it comes out, get your tongs and turn the steak on its back and just finally cook that little bit of fat down the side. There. Look at that baby.
Tak, rostbef ma tą taką pokrywę tłuszczową, którą bardzo fajnie się wytapia na patelni. Ja to robię na samym początku przeważnie, dlatego jak tylko zaczynam smażyć rostbef, to zaczynam od tej części, gdzie jest ta okrywa tłuszczowa, daję ją na patelnię. On się tam wytapia bardzo ładnie, obsmaża, robi się chrupiące. Można to zrobić oczywiście tak, jak robił Gordon później.
Out, on. I want a little bit of butter over the top. Leave it to rest.
Okej, spoko. Co prawda zostawił do odpoczynku na talerzu, więc ten crust, który zrobił od spodu, tam gdzie dotyka stek talerz, zaparzy się i nie będzie taki chrupiący. Lepiej dawać na taką kratkę do odpoczynku steka, żeby był opływ powietrza naokoło, żeby ta chrupiąca skórka od spodu nie straciła swojej chrupkości, ale okej.
There. Over.
And look, that is a beautiful sirloin steak cooked pink.
Ten film ma dosyć sporo lat i na YouTubie jest w bardzo słabej jakości, więc tak naprawdę nie bardzo widać, jak ten stek w środku wygląda. Raczej jest czerwony niż różowy. Może w następnym filmie zobaczymy, jak wygląda w środku dokładnie.
Right, the guide to cooking a perfect steak. Season it first. Beautifully done.
Chciałbym tylko zauważyć, że bardzo dużo osób cały czas mówi, że nie soli się steka przed smażeniem. Jak widać, Gordon Ramsay tutaj soli. To nie jest tak, że nie popełnia błędów i że nie robi głupot z tymi stekami, natomiast solenie przed smażeniem jak najbardziej ok.
The four most important parts to make sure you take them out of the fridge 20 minutes before you actually start cooking.
Wyciąganie steka 20 minut przed smażeniem. Mamy już jakiś czas. Przedtem było, żeby po prostu był w temperaturze pokojowej. Teraz powiedział, że 20 minut przed smażeniem. Wyciąganie steka 20 minut przed smażeniem powoduje to, że jego temperatura w środku podniesie się o jakieś 3-4 stopnie. Nie ma to żadnego znaczenia. Nie ma żadnego problemu ze smażeniem steka prosto z lodówki. Ale pamiętajcie, powiedział 20 minut wcześniej. Zobaczymy, co powie na następnym filmie.
You want to render that down as well. That's it there. So hit that into the pan. Use the pan to
Ja robi tą samą technikę co wcześniej, czyli podsmażył te steki, teraz wytapia ten tłuszcz na boku rostbefu.
put a little bit of garlic in. Nice little flavour of the steaks. Doesn't need to be peeled. Just lightly crush and in. That gives a really nice flavour to the steak.
Nie wiem, czy ten czosnek nie jest za wcześnie dodany. Czosnek też łatwo spalić, więc uważajcie z tym. Nie dawajcie go zbyt wcześnie, bo zrobi się gorzki i no nie będzie najsmaczniejszy. Ale tak, jak najbardziej czosnek, masło, rozmaryn. To są rzeczy, które się dodaje do steka na sam koniec, tak żeby nie spalić tych wszystkich dodatków.
Turning every minute so you've got that nice even colour. And if you're turning your steaks every minute, it starts to cook evenly. It starts to cook evenly. A little bit of thyme.
Pamiętacie, co powiedział przed chwilą na filmie? Że steka obracamy tylko raz.
But it's really important we don't keep on turning the steak. We only turn it once.
W tym momencie mówi, że obracamy go co minutę i to spowoduje, że będzie się robił bardziej równomiernie. Więc co? Przedtem się mylił? Czy myli się teraz?
It's really nice to get that nice fragrant of thyme.
Okej, tymianek, fajnie.
I quite like my steaks rare, so rare is here, opposite the palm, at the top. Medium is there, and well done is at the top of your wrist.
Nie wiem, czy przed chwilą nie mówił czegoś zupełnie innego. Pokazywał tą sztuczkę z rękami, ale zupełnie gdzie indziej się dotykał i inne stopnie wysmażenia. Może sprawdźmy.
Inside of my thumb, that's rare. Medium is there, semi-firm with a slight resistance. Well done is there.
Nie wiem, on to wymyśla na poczekaniu? Co do cholery.
With the gas, take them out. Beautiful. Let them rest and off. And then from there, slice.
Steki odpoczęły. Zobaczymy. Może tym razem zobaczymy, jak wygląda w środku.
Rare, going on to medium rare. Delicious.
Co? Dlaczego nie pokazał, jak wygląda w środku? Co to w ogóle za film ze stekami, gdzie nie pokazujesz efektu końcowego? Mam teorię, że po prostu mieli jedynie tylko te dwa steki i nie poszło zbyt dobrze. Nie zrobiły się takie, jak by chcieli. No bo dlaczego by nie pokazywać w kamerze, jak wygląda ładnie stek po przekrojeniu? Okej, lecimy z trzecim filmem Gordona Ramsaya. Zobaczymy, co tym razem nam pokaże i jaką wiedzę będzie chciał nam przekazać.
10 amazing tips to nail the perfect steak. Take the protein out of the refrigeration unit and let it rest to get up to room temperature for at least 10 minutes before you cook it.
10 minut. Przedtem mówił wyciągnąć na 20 minut. Minimum na 20 minut przed smażeniem. Teraz mówi 10 minut. W 10 minut to nie wiem, czy temperatura steka wzrośnie o 1 stopień. Więc po co zawracać sobie głowę? Bo Gordon Ramsay tak mówi?
Number two, season it heavily because you lose 35% of the seasoning the minute it goes in the pan.
Wiadomo, dobrze jest posolić, dosyć mocno doprawić tego steka, ponieważ faktycznie kiedy on zetknie się z patelnią, dosyć dużo tych przypraw tracimy. Natomiast trzeba uważać, bo jeżeli stek nie jest zbyt gruby, to da się go przesolić. To nie jest tak, że posolimy go po prostu na maksa i on nigdy nie będzie zasłony. Da się zrobić zasłonego steka. Uważajcie z tym, to jest tak naprawdę kwestia doświadczenia, ile tego steka solić. Lepiej go nie dosolić i sobie posypać tą solą już na talerzu, na sam koniec. Nie jestem fanem, ale można tak robić, niż tego steka przesolić. Nie chcę się przesolić tak drogiego mięsa.
Number three, make sure when placing the steak into the pan or on the grill, you lay it away from you. Never drop it towards you.
Bardzo często Gordon Ramsay powtarza, żeby steka dawać od siebie na patelnię. Spoko, nie mam z tym żadnego problemu, to jest bardzo dobra technika, więc słuchajcie go w tym.
Tip number four. For me, it's all about the searing. Make sure you have an amazing sear on that steak and don't turn it unless it's colored.
I co ja mam powiedzieć? W pierwszym filmie mówi, żeby obracać tylko raz. W następnym filmie mówi, żeby obracać co minutę. Teraz mówi znowu, żeby obracać dopiero jak chwyci kolor. Skąd do cholery masz wiedzieć, kiedy chwyci kolor, jeżeli cały czas go trzymasz na jednej stronie? Nie wiem, w jaki sposób on dobiera te wszystkie informacje w zależności od filmu. Jak widzicie, dosyć mocno są rozbieżne. Dobra, jedziemy dalej.
Number five, aromatics. Garlic, thyme and rosemary. If you can put some garlic in there, some thyme and rosemary, it'll make that steak way more fragrant.
To prawda, generalnie masło, rozmaryn, tymianek pod koniec smażenia steka. Uwaga, nie spalić masła, nie spalić czosnku i nie spalić ziół. Dosyć ważne, trzeba uważać trochę, ale zdecydowanie stek smakuje lepiej, kiedy dodamy te wszystkie zioła.
Number six, for me, this is a super important tip. Put a tiny knob of butter into the pan before you take that steak out.
Uwielbiam, kiedy Ramsay mówi, dodajcie troszeczkę masła i później wrzuca tam pół kilo. Po prostu Cudowne. Oczywiście im więcej masła, tym lepiej, co ja wam będę mówił.
Number 7, the minute you take the steak out of the pan or off the grill, you have to let it rest. Number 8, when slicing a steak, never slice it too thin to maximize the flavor.
Zasada co do krojenia na grube kawałki steka jest taka, że jeżeli to jest dobrej jakości stek, rostbef, antrykot, polędwica, to oczywiście jak najbardziej grube kawałki są lepsze. Ten stek wolniej traci temperaturę, no jest przyjemniejszy w jedzeniu. Natomiast jeżeli to są takie steki jak na przykład bavette, zdecydowanie chcemy pokroić cienko, ponieważ te steki nie są aż tak miękkie jak na przykład polędwica i tam akurat chcemy, żeby te kawałki były cieniutkie.
Tip number 9, for me, is the most important one. It's about the temperature you'd like your steak cooked. So medium rare, you close your eyes and touch and take your pulse, because exactly there is the same texture of a steak. It's sort of lightly bouncy.
Nie wiem, czy widzieliście moje inne filmy, ale Gordon Ramsay jeszcze w jednym filmie, którego akurat dzisiaj nie będę oglądał, ma jeszcze jedną technikę.
So we got rare, medium, well done is just there.
My final tip behind any great steak, make sure you got someone to share it with. Enjoy.
Bardzo fajna porada, też tak uważam, że steki to nie jest danie, któremu się je samemu. Oczywiście można, nikt tego nie sprawdza. Natomiast steki to jest danie, wydaje mi się, odświętne do dzielenia się z kimś. Fajnie zrobić to dla kogoś i podzielić się z tym stekiem z bliską osobą. Bardzo dobry na randkę. Ostatni film Gordona Ramsaya o stekach, ten jest troszkę mniej popularny niż pozostałe, ale chciałbym też, żebyśmy go oglądali razem.
Okay. Good luck.
Now, so I've got the steaks out of room temperature.
Znowu temperatura pokojowa. Temperatura pokojowa, czyli 20 stopni Celsjusza. Nawet mi się nie chce komentować.
First thing we're going to do, lift up the steak and just season the tray. Okay, salt and pepper, quite generously, because we're going to lose 30% of that before it actually goes in.
To jest fajna technika akurat na doprawianie steka, czyli posypywanie solą, pieprzem deski, a później wcieranie tych przypraw steka, obtaczanie w tej soli i pieprzu. Mówiłem, uważajcie z solą, da się przesolić steka, nie jest łatwo, ale da się.
Great. As that's caramelizing,
To nie jest karmelizacja, to jest efekt Maillarda. 99% kucharzy uważa, że to jest karmelizacja, albo przynajmniej tak nazywa ten proces. To nie jest karmelizacja, to jest inny proces chemiczny, to jest reakcja Maillarda. Gordon Ramsay bardzo często mówi, że jak smaży steki, to się na powierzchni karmelizują. Nie karmelizują się.
that fat rendering down.
Oh yeah, smells really good.
From there, I'm going to pick up my thyme, okay? I'm going to put my aromats in there now, sit my thyme on top and my garlic in there, okay?
To jest zdecydowanie za wcześnie na czosnek i na tymianek i na masło. Nie przewrócili jeszcze nawet tego steka, on jest dosyć gruby. Bardzo duża szansa, że spalą i czosnek, i masło, i rozmaryn.
From there, lift up the steak and turn that over again. There you go.
Ciekaw jestem, ile razy będzie przewracał tego steka. Czy to jest ten jeden raz i koniec, czy będzie go przewracał znowu co minutę.
We've got this beautiful caramelization.
Karmelizacja?
Just almost like spooning it over. Now, one final turn, hold it up again and turn it around very carefully. Good.
Czyli przewrócił dwa razy, tak? Przewrócił najpierw raz i teraz przewrócił drugi raz. Czyli nie co minutę i nie raz.
Lift that up, over there, my aromats, over the top, let that sit. Nice.
Absolutely.
Widziałem kilka restauracji, które robią te znaczki wypalane właśnie przy pomocy gorącego żelaza. Gwarantuję, że w tym miejscu stek będzie gorzki. Przypala się pod wpływem dużej temperatury. To już nie jest sear taki brązowy, tylko tam się robi po prostu czarne. I w tym miejscu na 100% ten stek będzie gorzki i nieprzyjemny do jedzenia. Ale chodzi czasami też o show, prawda?
Good job, Sam, everybody. Well done.
Przekroją go?
Yeah. Great.
Pokażę go, jaki jest w środku?
Hello, Baltimore. It's Guy Fieri here. Happy.
No i znowu nie zobaczyliśmy, jak te steki wyglądają w środku. Czy są zrobione dobrze, czy nie. Tak naprawdę widzieliśmy jednego steka w środku, jak jest zrobione, na 4 filmy. Słuchajcie, ocenę pozostawiam wam, natomiast myślę, że możemy teraz troszkę podyskutować na temat tego, czy Gordon Ramsay zna się najlepiej na absolutnie wszystkim, czego się dotknie, czy może nie do końca. Dzięki za dzisiaj, widzimy się w kolejnym filmie. Na razie.